Wyszedł, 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 wyszedł.
Wychodzi chłop.
Leży.
Ja będę patrzył stąd na podwyższarkę tego.
Żelaza ile miał? Dwa staki i deski.
No wyrzucaj to w pizdu.
Do ciebie rzucę.
<laughs>
Ej, a jak ty stąd wyjdzie? Muszę sobie cekę postawić.
Bo on to murować chce, ale on nie ma jak ten tutaj. Musi dwa TT postawić.
Patrz!
Żelazo rzucę, wypierdolcie to w chuj.
Masz ammo do M-ki?
Ty, patrz, Rusek.
Nie mam, a chcesz pełną MK?
No daj.
Idzie do was, idzie tędy, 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 tędy.
Patrz, tutaj, patrz.
Prędy.
Tędy, odchodź tu. Chyba będzie szedł.
Chodź, dam ci pełną MK. Rzuć, tak, masz ty.
Prędy będzie szedł.
On tutaj będzie tej drabince
Masz pełną MK.
Na dole.
wchodził. Patrz tu się tak.
MK masz, rzuciłem ci MK, masz.
To strzelaj do niego, Azeko.
O. Nie mamo.
Do garażu wszedł.
Wyszedł. Masz ammo do emki?
On z was z dachu nie zdejmie.
Ty, ale to nie było pikane? Patrz, Rusek.
Ale main nie jest piknięty.
O. Ty, wyszedł, będzie wychodził tędy chyba Rusek.
Gdzie do garażu wszedł?
Może
Pilnujcie tam.
może będzie na modro pikał? Nie wiem, zobaczyć.
Weź ktoś dychę ceki.
Ja się kilam.
Mogę ci dwie zrzucić.
Rzućcie mu tu. Albo...
Co? Czekaj, jeszcze nie
Kilam się.
Dwie łap.
rzucaj, nie rzucaj. Bo nie wybuchnie.
Łap
Tam się idę się kilam.
Rzucaj.
dwójkę rzucam.
No.
O, i rzućcie tak samo jemu 10 później.
No.
Wziąłeś te ceki? O, dobra.
Dwójkę miałem przy sobie, to mu rzuciłem.
To żeby nie stał ten, pod ten.
Gdzie on jest?
Bo on może od Odora iść.
Patrzcie na te odro tam, bo tam jest tylko jedne drzwi chyba, nie? A ja tam...
Ja nie wiem, czemu Azeko nie patrzy.
Zróbcie drugie drzwi.
Dwie są, dwie są pary.
Patrzę, jestem tu.
Ja tutaj ten, stoję u góry, nie?
To jest skała, gdzie to się pika?
Ja jestem na skale.
No tam dalej jeszcze, ale tędy pikałem. Nice. Ale bot. Szukaj, weźcie ten. Będziemy...
Nie mamy skąd ma.
Ja mam macy.
I trzeba ten.
A Zeko miał kit buduj, ja nie mam kit
Trzeba totem wymurować to.
Ja mam totem.
buduj, nie?
Na pasku już.
A ja nie mam mamo do pompy, gdzie jest jakieś? Rzuć coś trochę, kurwa.
Pikają nas?
Ile osób?
Rzuć coś, amo do pompy, rzuć coś.
No kurwa w chuj jest. 4?
No nie mam, sam, cztery mam, gdzieś powinno leżeć.
5? Aha, wyjebało mnie.
Ale co, robicie ich?
Tak kurwa, rajdujemy kurwa, wykrzykników.
Ale...
Zamknij pizdę kurwa, wypierdalaj tam.
Utknij mordę to karek tam pecie do szczania.
Byłeś.
Koczył. Leży.
Masz amo, ci oddałem.
Ty tu już przychodzisz.
Daj mi z 10 amo do pompy, kurwa.
Ja w Lola gram, ale okej.
To wypierdalaj kurwa tam do ten.
Dobra, pikaj, jebać to amo. Dobra, pikaj, pikaj.
Tam do góry na kanał. O nie, nie wiem.
Skakuje. Jest chłop.
No, chodź tu.
Dwóch.
Nie żyje.
Jeszcze jeden powinien być.
Szaman ma ammo do pompy, kurwa.
Jest tam na... Masz.
Daj mu... O, Rusek, za tobą ammo do pompy jest.
Rzuciłem ci.
To nic. On z młotkiem tu wskakiwał.
Nie żyje, dobra. Nie żyje, dobra. Ty macy zabierz gdzieś, rzuć w chuj.
Ostatnie ceki.
Macy mam.
Bierz macy na siebie, Karol, szybko.
Mam macy.
Ale Karol też bierz.
Mamy.
Autorka, autorka.
Mamy totem? Łap totem.
I cek!
Łap totem. I żelazo. Ja coveruję.
Ja zbijam, a ty kładziesz totem. Cover, a Rusek cover tam, szybko.
Skakuję. Leżę, leżę, leżę. On też, nawzajem. Nie przetrwał upadku.
Kładź totem, kładź totem, ostatni hit. Ostatni hit, kładź, kładź, Karol.
Czek.
Wskoczył, wskoczył, wskoczył.
Dawaj, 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 dawaj!
Karol!
Nice.
Dobra. Gdzie są taki?
S, S, S.
No.
O kurwa.
S na on.
Ale Hira nie awczy tu.
I tak nie wejdzie.
Weź sobie odor. Hira.
Zabudujcie się tam, płotki postawcie czy coś.
Nie da się.
To ja tak.
Zamknij pizdę, kurwa, dzieciaku.
Trzeba jakoś wytepać stąd albo coś.
Tylko kurwa z downem. Mówiłem.
Pikają nas. Zabuduj, zabuduj.
Oj, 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 młoteczek.
Dawid, wchodź na serwer.
Nie chuj pikają nas.
Zabuduj szybko.
Przesuń się, kurwo jebana!
Filary, filary.
Tu pikają.
Na plecy im wchodzą.
Na tą ściankę pikają, gdzie totem zjebie.
Wiem, kurwa, przesuń się.
Zamuruj tu zjebie, a nie bijesz się.
Kurwa, jak tu 10 typa, kurwa! Ale niebo!
Po chuj ty ich strzelasz, jak zamurować miałeś, debilu.
Kurwa jebana jest tutaj! Takie downy, kurwa, jak Rusek, kurwa jebana!
Jesteś debilem, zamiast murować to kurwa ten. To temu nie mamy, bo wziął autorkę. Kurwa.
Aha. Ja nie gram, kurwa, z Ruskiem,
Ty!
Azeko!
wypierdalasz, wypierdalasz.
Azeko!
Co?
Azeko, ty też, kurwa.
Co ja?
User
Wypierdalasz.
Bierz totem i jedź.
was moved out of your channel. User
W dupie mam,
Co ty chcesz ode
joined your channel.
już dawno, kurwa, wypierdolić.
mnie? Nie wiem. Teraz siedzę w bazie i mam się pomóc, jasne.
Dobra.
A my zbudowałem już obok nas bazę.
Siadaj w auto i jedź na ten.
Zamurowałem go, musisz go zabić.
Ja nie mam czym, kurwa.
Chowam. <laughs> Nie mam czym, kurwa. Hira, masz lotę, kurwo, pierdoloną.
Jesteś debilem. Idiotą. Nie umiesz nawet murować, kurwa, totemu, nie?
A ty, kurwa, Dawid, wypierdalaj.